Cześć! Dzisiaj przed Tobą doskonały zestaw ćwiczeń na poranne rozruszanie. Trening jest krótki, więc mam nadzieję, że zawsze znajdziesz czas na jego wykonanie, a Twoje ciało Ci podziękuje. Tymczasem zaczynajmy!
Pierwsze ćwiczenie. Przyjmujemy pozycję siadu na piętach lub siadu skrzyżnego. Dłoń układamy na uchu po stronie przeciwnej, bark po stronie ucha swobodnie zwieszony i wytrzymujemy w tej pozycji 30 sekund. To samo ćwiczenie wykonujemy na drugą stronę. Pamiętaj, żeby rozluźnić bark, rozluźnić mięśnie karku, bark swobodnie opuszczony. Ćwiczenie numer 2. Siadamy na piętach, ręce wyprostowane i wyciągnięte w przód, zaokrąglony kręgosłup. Następnie otwieramy klatkę piersiową i cofamy ramiona w tył. Otwieramy, chwilę wytrzymujemy, wracamy. Kolejne ćwiczenie w pozycji siedzącej, plecy wyprostowane, barki cofnięte i wykonujemy tylko ruch rotacji w lewą i prawą stronę. Jeśli mamy ograniczony zakres ruchomości w którymś kierunku, układamy dłoń na brodzie i wspomagamy ruch rotacji poprzez delikatny docisk.
Kolejne ćwiczenie. Przechodzimy do pozycji podporu przodem, nogi wyprostowane, biodra wysoko i wykonujemy ruch unoszenia i opuszczania pięt. Jedną nogę ugiętą przenosimy w przód, pośladek nogi z tyłu napięty, tułów lekko pochylony i wytrzymujemy w tej pozycji 30 sekund. Pamiętaj o napięciu pośladka. Kolejne ćwiczenie, noga z przodu wyprostowana, palce na siebie, tułów wyprostowany, pochylamy się do nogi, następnie przenosimy ciężar ciała w przód i wracamy. Powtarzamy ćwiczenie przez 30 sekund. Kolejne ćwiczenie, chwytamy dłonią stopę nogi tylnej i przyciągamy ją do pośladka. Tułów lekko pochylony, wytrzymujemy pół minuty. Zmieniamy nogę i te same ćwiczenia wykonujemy na drugą stronę. Zaczynamy od pierwszego, czyli pośladek napięty, tułów lekko pochylony. Wytrzymujemy w tej pozycji 30 sekund.
I ponownie noga z przodu wyprostowana, palce na siebie, pochylamy się do wyprostowanej nogi, następnie siadamy na pięcie nogi z tyłu. Chwytamy stopę nogi tylnej i przyciągamy do pośladka. Brzuch napięty, tułów lekko pochylony, wytrzymujemy 30 sekund. Kolejne ćwiczenie. Przechodzimy do pozycji siadu głębokiego. Łokcie rozpychają kolana na zewnątrz. Plecy wyprostowane i zostajemy w tej pozycji 30 sekund. Kolejne ćwiczenie. Przechodzimy do klęku podpartego i wykonujemy ćwiczenie koci grzbiet, czyli wypychamy, zaokrąglamy plecy i opuszczamy swobodnie w dół.
Kolejne ćwiczenie, zostajemy w klęku podpartym. Ćwiczenie szczególnie przydatne dla osób z ograniczeniem ruchomości w nadgarstku. Układamy stroną grzbietową dłonie i pochylamy się w przód. Pochylamy się, chwilę wytrzymujemy, wracamy. Możemy również pochylić się na boki. Następnie zmieniamy ustawienie nadgarstków i ponownie pochylamy się w kierunku do przodu oraz na boki. Kolejne ćwiczenie w klęku podpartym. Jedna ręka opuszczona w dół, kładziemy się na barku, chwilę wytrzymujemy, następnie unosimy wyprostowaną rękę w górę. Wracamy do pozycji niskiej i ponownie otwieramy klatkę piersiową. To samo ćwiczenie wykonujemy na drugą stronę. Kolejne ćwiczenie, przechodzimy do pozycji leżenia przodem, ręce wyprostowane, tułów uniesiony, patrzymy na wprost i wytrzymujemy pół minuty. Kolejne ćwiczenie w pozycji leżenia na plecach. Jedna noga wyprostowana, drugą nogę ugiętą przenosimy za nogę wyprostowaną, tułów skręcamy w kierunku przeciwnym. Wytrzymujemy 30 sekund. Zmieniamy nogę i to samo ćwiczenie wykonujemy na drugą stronę.
Zostajemy w pozycji leżenia na plecach, stopę prawą układamy na kolanie nogi lewej i przyciągamy lewą nogę do klatki piersiowej. Zmieniamy nogę i wykonujemy to samo ćwiczenie na drugą stronę. Ostatnie ćwiczenie. Przechodzimy do pozycji podporu tyłem, ręce wyprostowane i unosimy miednicę w górę. Brzuch napięty, pośladki napięte w górze, opuszczamy i unosimy w górę. To już koniec. Dziękuję Ci za dzisiejsze ćwiczenia.